C S G O Lombard kropka com to tutaj kupisz końce do swoich ulubionych ruletek. Wszystko za wygodne dla Ciebie metody płatności.
Krystian, jeszcze po niego pójdziemy, wariacie, jeszcze po niego pójdziemy. Nie, nie ma dla mnie za-, żadnego znaczenia, czy to odbędzie się na Fame M M A, czy to odbędzie się na ulicy. Słuchaj, ten konflikt był realny. Oczywiście kilka rzeczy zostało zrobionych na potrzeby gali.
Mateusz dumni po zwycięstwie, wierni po porażce pozdrawiamy dwadzieścia pięć złotych.
Pozdrawiam cię. Ogólnie Mati, słuchaj, dumni po zwycięstwie, wierni po porażce. Wiesz co, Mati, ja ogólnie nie czuję się przegranym. Nie czuję się również wygranym. Eee, wpierdolnie dostałem, skończyłem walkę leżąc na moim przeciwniku. On już jego trzy, po walce trzymało dwóch trenerów, ja sam byłem w stanie stać. Myślę, że zabrakło trochę czasu i bym go ubił, bo ja miałem siłę się dalej bić, on, on już, on już z siły opadł, ale to nie ma żadnego znaczenia. Dziękuję ci bardzo, Mati, za dwadzieścia pięć złotych. Tak więc tak, pierwsza runda dla Polaka, trzecia dla Ferrariego, no i pytanie, co z tą drugą. Obejrzałem tą walkę naprawdę wielokrotnie i coś wam muszę powiedzieć, że obejrzałem ją dzisiaj pierwszy raz w slow motion. Obejrzałem drugą rundę.
Kurwo jak Polak cię napierdalał w ringu to ta szmulica za tobą opierdalała pałę ochroniarzowi pierdolona siedem złotych.
Ta, ta, ta. I, wte-, i wtedy two-, twoja stara akurat z Narni wyszła, nie? Mm. Ale dobra, odnieśmy się do tej drugiej rundy. Od nowa, powiem. Pierwsza runda Polak, trzecia runda Ferrari. Co robimy z drugą rundą? Obejrzałem tą walkę kilkukrotnie.
Tycu pozdro Amadi wypij ze mnie na pięć dawaj rewanż i wpisz poczekaj tylko ściagnę stanik Polak pozdro J P kurwę siedem złotych.
Twoje zdrówko, Cycu. Dziękuję, wariacie. E, a propos... Dobra, od nowa powiem jeszcze raz, bo leci donate za donatem. Pierwsza runda Polak, trzecia runda Ferrari. Co z drugą? Obejrzałem ją dzisiaj w slow motion. Naprawdę wolniutko, każdy cios i trafiłem kilka kopnięć więcej.
Janek Wasiak no normalnie wypłata leci czternaście złotych.
I trafiłem kilka kopnięć więcej i kilka ciosów więcej w drugiej rundzie. E, prawie, prawie dwa razy tyle ciosów doszło do celu w drugiej rundzie z mojej strony. Ja się nie będę kłócił z werdyktem. Ja po prostu zrobię sobie z nim rewanż, czy to w ringu, czy poza ringiem. I tyle w temacie, nie? I tyle w temacie. Dziękuję bardzo, mordeczko, Janek, za pieniążki. Twoje zdrówko leci, zobacz. Przy trzy tysiące sześćset ponad osób, a ja piję zdrowie Janka. Janka Wasiaka. I wszystko w temacie, kurwa. Ja mówię o drugiej rundzie.
Pozdrawiam cię, kurwa, zawsze będę na ciebie stawiał. Wielkie pozdro za galę.
Pozdro, wariacie.
I w ogóle, kurwa, elo, jebać Polaka.
<laughs> Wiadomka, Patryk, wiadomka, Patryk, twoje zdrówko.
Patryk pozdro mordeczko miłego wieczorku osiem złotych.
I co? Wrócę silniejszy. Wróciłem już silniejszy. Jak można mówić, że nie zrobiłem postępu, jak kondycyjnie byłem lepszy? Byłem pod każdym względem lepszy. Tam tej techniki się trochę ludzie mogą czepiać. No faktycznie, no.
Toksy co ty masz makijaż na sobie iks de blondyncia cię wytapetowała haha musztardką dziesięć złotych.
Nie. Nie, a co, wygląda jak miał makijaż? Gdzie niby mam makijaż? No co ty, wariacie?
Co ty pijany? Dzięki Toxi za dychę. Mimo wszystko chamie jeba... Ty, ale do moj od mojej blondynki to się odpierdol, wariacie, bo to jest złota kobieta. Melepeto jebany.
Gzwangl jebac pol.